No witam, witam. 27 czerwca z deszczowej Warszawy. Standardowo koncert, no to deszcz. Ostatni, no dobra, przedostatni, bo jutro będzie miał ostatni koncert Quebonafide w Warszawie. Trochę wszystko na ostatnią chwilę. Leciałem pociągiem opóźnionym o 30 minut, który jeszcze się wlekł i 20:15 wyszedłem z hostelu, który też <laughs> ogarnąłem jadąc w pociągu. No, ogólnie sytuacja średnia, bo jestem jedynym chyba Polakiem w pokoju. No jak to hostel, no. No i zapach towarzyszy też jest wyraźny, że tak powiem. Delikatnie. Lecę na tego Quebo. Jak wchodziłem, pokazywało mi 2,5 km, 32 minuty. Ale właśnie nie wiem, czy można zacząć biec, czy nie. Dosłownie nie wiem. Lecę szybko. No i tyle. A tutaj wszędzie woda. Woda. O, ogólnie <laughs> wychodzę z hostelu i prawie dostałem z butelki od piwa w głowę. No, czuć stolicę. Udało się tak iść, że akurat trafiłem na swoją bramę.
Koncertowanie, ja pierdolę, muszę Kończyć goły Jaruzelski, jak Jakub Kosecki, po geodezji
Nie chodzi o ćpanie,
Dziewczyny wciąż się przynieśmiały. Dziewczyny, dziewczyny nieśmiałe. Tylko
Jak na stadionie!
Ile już straciłeś cennych chwil, ile już zmarnowanych dni. Przestań śnić, wczorajsze błędy dziś nie znaczą.
No i po 7:14 wstałem. 13 minut do pociągu. Się okazało, że jednak pewnie będę miał dojazd pociągiem do Radzynia. Z przesiadką co prawda, ale jest. Opuściłem hostel. Ogólnie przychodząc tu to mówię, no ciężki klimat. Ale jak się okazało, nie było tak źle. W sumie tylko tam poszedłem się przekimać. Za 7 dyszek. Więc chyba myślę, że okej. Łuków. Jak widać. Za godzinkę pociąg, 20 minut jazdy i jestem na miejscu. Powinienem zdążyć na rejestrację zawodników. 10:20. Radzyń Podlaski. Standardowo łapanie stopa, bo jednak stacja Radzyń Podlaski nie jest w Radzyniu Podlaskim. 7 ponad kilometrów do Pałacu Potockich. Mam nadzieję, że się załapię na rejestrację, bo szkoda by było pojechać i się odbić.
Bardzo. To w ogóle nie jest Radzyń, nie? A jeszcze kiedyś młodzieńczych czasów to na piechotę się chodziło.
10:58, troszkę spóźnieni, Pałac Potockich, ale bardzo ładnie to wygląda. Idziemy się zarejestrować. Bardzo ładnie to wygląda, nie?
No, jeszcze szybko podsumowanie.
Oddaję głos sędziom Krystianowi. Słuchajcie, zawodnicy.
Fajnie, że zebraliśmy się w takim licznym gronie. Fajnie, że widzieć. Będzie rygorystycznie i na to będziemy mocno zwracać uwagę na technikę. Ok? Prosta sylwetka, nie wygięta w banana. To już będzie no rep, jeżeli tak się podciągniecie. Pozycja ma być hollow, nie musi być to przesadne hollow, coś w tym stylu. Jeżeli się podciągacie z ciężarem, kulka ma być poniżej kolan, ok? Nie cały ten. Podciągacie się bez strzelenia z łopatek, już tak w cudzysłowie, czyli nie ma tego ruchu, jest prosta, to będzie no rep. Jeżeli z tej pozycji albo z pełnego zwisu zaczniecie wykonywać cały ruch, jest to prawidłowa technika. Podciągacie się do brody nad drążek, wzrok ma być skierowany przed was, broda ma zasłonić drążek od góry, ok? I broda ma zostać przełożona na drążkiem. Nie ma powtórzenia, takiego doszedłem jeszcze?
To będzie no rep. Ok? I na to
Na sali treningowej tutaj już się nie oszczędzamy. Każdy inna metoda. Determinacja na
Wielkie brawa dla Krzysztofa wykonał swoje podejście.
No brawo.
Stanowisko numer 1.
A ty jakie masz wymówki?
Stanowisko zaraz obok prażenia.
Pierwsze miejsce.
Kolana proste.
Dawaj Tobiasz, dawaj!
Dawaj, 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 dawaj! Dawaj, dociągniesz to, dawaj! Jeszcze dawaj, dawaj, dasz radę, dasz radę, dawaj, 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 dawaj! Odpocznij, odpocznij, odpocznij. Kurde.
I tam bęben można ruszyć. Można się ustraszyć.
Po atak.
Wejście kapitana.
To, co teraz robi Nelly, to jest taka ciekawostka, to jest odłam kalisteniki, nazywa się gym bar, pochodzi z Kuby, czyli robimy wszystkie elementy przez jedną rękę, przez zwinięcia, bardzo niebezpieczne, ale bardzo lubiany na Kubie odłam kalisteniki.
To Mateusz Stachowski, Jakub Nawrot, Krzysztof Kos, Mateusz Ritter, Bartłomiej Sobolewski.
Ruszył Tymoteusz. Za chwilę rusza Michał. Na stanowisko numer 1 przygotowuje się Krystian Paciorek, Dawid Nachman, Szymon Kuleta. W kategorii mundurowych widzimy Mateusza, przygotowuje się Bartłomiej Sobolewski, a następnie z seniorów Paweł Selerski, Damian Markowski, więc zapraszamy Jakub Niziołek, Łukasz Janicki, Patryk Wosik.
Pompa straszna, pompa straszna. Kurczę, pierwszego nie zaliczony, pierwszy no rep, bo brody chyba nie zaznaczyłem. No i przedostatni, no bo coś tam, nie wiem, coś spierdzieliłem. Chyba z nogami. To jest pompa straszna.
Wielkie brawa dla Jakuba. Zapraszamy. Mateusz leci drugą serię podciągania. Trzecią serię zaczął Michał. Filip, przepraszam. No i zaczynamy drugą serię. Mateusz Cytrynowicz w kategorii Open.
Dobra. Druga seria nie pykła.
Powiem tak. W domu robię kurwa trening.
No.
Czwarta seria, potem Filip Stańczyk i Damian Dudek.
Druga seria nie zajechała.
Tylko wasza trójka zostanie.
<clears throat> W drugiej serii niestety też jeden no rep się zdarzył. I po prostu 14 było do zaliczenia, zrobiłem 13.
Startuje Michał Stańczyk oraz Krzysztof Trzaska.
Jest praca do wykonania, ale bardzo dobrze, surowe zasady, nie ma miękkiej gry.
Michał Trzaska. Dawaj, dobrze! Wielkie brawa dla Michała. Góra. Dół. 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 Góra. Wielkie brawa. Pierwsza dyszka. Pani Ania nadal z nami. Dół. Góra.
Pół. Góra. Ja dziękujemy. Pół. Góra. 20. Wielkie brawa. Pół. Góra. Pół. Góra. 90. Jeszcze dyszka i seta. Pół. Góra. Pół. Góra. Pół. Góra. Pół. Góra. Pół. Góra.
Dawać, chłopy, dawać!
Góra. Jeszcze! Góra!
Brawo! Paweł, nigdy się nie poddajesz, lecisz! Dawaj, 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 lecisz!
Tak wygląda gość, który zrobi wszystkie. No, 22:51. Koniec. Koniec. Zakończenia nie nagrałem, ponieważ już się zawijaliśmy. Pół drogi przespałem. Spoko. Polecam. Mistrzostwa Polski w Radzyniu. Miejmy nadzieję, że jeżeli wystartuję jeszcze raz, to wynik będzie lepszy.